Cześć, witam wszystkich. Nagrywam na archiwum, słuchajcie, taką informację, bo dużo osób od kiedy ja się zajmuję retro, to też mnie śledzi w internecie. E, takie urządzenie kupiłem z AliExpress, kosztowało trzysta złotych. Przyszło mi wyjątkowo szybko, bo po siedmiu, ośmiu dniach naprawdę przyszło z Chin. Nie wiem, jak oni to zrobili. Em, I podchodzi, podchodzę do tego sceptycznie, to znaczy, no jest to wyjątkowo tanie jak na możliwości, które oferuje. Ale z polecenia jednego z widzów, który za-, zarzekał się, że na pewno warto, bo ma takie urządzenie i mu działa. Jest to konwerter. I konwerter do starych sygnałów. Jak macie komponenty, kable, które nie są H D M I-kami, tylko zakończone na takie wtyki, jak macie jakieś V G A, jak, jak jakieś o, z karty i chcecie to zupscalować do H D M I, w tym samym na przykład zwiększyć rozdziałkę z tam czterystu osiemdziesięciu do na przykład tysiąc osiemdziesiąt p, żeby to w miarę wyglądało, to kupiłem to. Przede wszystkim pod P S P. Więc teraz to podepnę i zobaczymy, czy to, co to jest warte w ogóle, nie? Będę podpinał, e, kabel P S P w ten sposób, już wam go pokazuję. E, ja podpinałem, ja wam pokażę, jak ja podpiąłem ten kabel, y, P S P po raz pierwszy i się dziwiłem, czemu mi to nie działa. Poczekajcie, poczekajcie, podpiąłem go tutaj. Patrzcie. Tutaj macie te kolory, nie? I ja podpiąłem to tak. Uwaga. Tu czerwony. Tu czerwony. Tutaj to podpiąłem. Tutaj to podpiąłem. I to podpiąłem tu. Tak wszystko to podpiąłem. W ten sposób. A poprawne podpięcie, tu mi widz wysłał. Eee, czekaj, kurde, gdzie jest ten link? Jesteś Maxas może? Możesz mi wysłać jeszcze... A, ty mi na Discordzie to wysłałeś, poczekaj. Już sprawdzam. Czy ty to... Gdzie ty mi to wysłałeś? Okej. Dobra. Wyślij mi. No to dawaj, wysyłaj. Okej, ale według tego, co ja tutaj widzę, to zobaczcie. Już wam pokazuję na ekranie. Według tego, co tutaj jest, to co ja mam tutaj przepiąć? Ja nie wiem, co jest, co jest do czego, bo one nie są oznaczone niestety. Ale jeden jest biały, no to biały to na pewno idzie tutaj, do L, a do R-ki są dwa czerwone, nie wiem który. A tutaj jest coś oznaczone, nie. No dobra, to może ten dodamy. O.
No dobra, to będziemy przepinać, zobaczymy, czy to zadziała, nie? Dobra, zobaczymy, moi drodzy, przy tym urządzeniu. E, to jest P S P. Więc zobaczymy, jak przy P S P będzie działało. Jakąś giereczkę odpalimy. O, ale głośno jest. A tutaj jest jakaś regulacja głośności, czy nie? Tutaj nie ma w tym urządzeniu chyba, nie? Tam nie ma. A, okej. Czyli ja tutaj muszę to ściszyć. W O B S-ie? Nie, no tutaj, na urządzeniu. Ja mam odpalonego dwieście osiem przy P S P eleganckie cztery na trzy. A, no to ja takie też będę musiał zrobić. O! Baterię mam rozładowaną. No, jeszcze nie rozładowaną. Dzień dobry, siema, cześć. O Jezu, jak głośno. Sprawdzimy, jak to działa. Zobaczymy. Dla testu. Tylko tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia.
Suffering for years, Kratos, the once great general, now known as the Ghost of Sparta, had pledged himself as a champion to the gods of Olympus.
Ła. Dobra. Ale głośno.
In return, he hoped only to rid himself of the nightmares that haunted him for far too long. But for now, his only respite, his only relief from the sins of his past, was found in the heat of battle.
Będzie scena z seksem? Mam nadzieję.
And on this day, Kratos had been called upon by the gods to confront an unthinkable evil unleashed on the city of Attica by the invading Persian army.
Wiem, że mnie zagłusza, muszę ściszyć. Tylko nie mam jak ściszyć tego. O właśnie, tutaj jest. Bardzo głośno, ale wy... to dobrze, że jest głośno, bo zawsze mogę przyciszyć. A najgorzej jak jest cicho i nie da się zgłośnić, nie? Dobra, i teraz jest problem taki, że... Mm, no to jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. I teraz tak, ja mogę zrobić taki myk, że ja mogę to e, po prostu zmniejszyć. Nie tak.
Przepraszam. Już wam to robię. Tak. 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 Tylko że wtedy widzicie, co się stanie, nie? No niestety, ale obraz jest jaki jest. No to są stare gry. Ja tylko odpalę to dla testu, żeby zobaczyć. A... No niestety, ale ciężko się zreskaluje taką... E... Właśnie, a propos, jeszcze jakieś antyaliasingi coś tam można powłączać w tym urządzeniu, nie? Jadą. Okej. Okej. Domyślnie jest włączony, ale to chyba w tekście raczej, że go... Tak, tak, jest, jest możliwość włączenia tego antyaliasingu, żeby jeszcze był jakiś. No to ja to sobie muszę posprawdzać e, poprzez weź, wejście do ustawień. Blokować ataki można. Kurde, graliście w tą wersję tego God of War? Chains of Olympus to chyba... A to nie jest tylko, że to było na P S P tylko? Czy, czy to było też na innych konsolach? Muszę złapać kogoś. Mhm. No, potem weszła na PlayStation trzy, no. Ale zobaczcie, jak płynnie, nie? Wszystko git. Dobra. Eee, to tak wygląda właśnie gierka z P S P. Ale ja jeszcze to na pewno będę ulepszał. To na sto procent będę chciał ulepszać, żeby, żeby ta rozdzielczość. I za chwilę podepniemy... Szybciutko podepnę sobie, słuchajcie, jakąś konsolę, na przykład PlayStation jeden i zobaczymy, jak to przechwytuje z PlayStation jeden, ok? E, jeszcze szybciutko tylko na przykład zobaczę, czy są tutaj gierki, na przykład, o, jest ten Tekken,
Cieszę się, że jesteście.
Lubię stare gry jest szefem od dwunastu miesięcy, kto nie subuje, ten w reklamach się lubuje kappa.
nie? O! Witam pana serdecznie, cześć. Wiesz co, zakupiłem taki nowy za trzysta złotych konwerter z AliExpress i tak testujemy właśnie go, bo to jest ten taki multizadaniowy do, na różne wejścia, na różne, znaczy na wyjścia H D M I, ale na różne wejścia. Natomiast no z P S P-kiem przechwytywanie nie będzie nigdy tak piękne jak naszych konsol PlayStation dwa czy jeden, e, bo jednak ta moc na tym kablu nie jest aż taka potężna, chociaż... O kurde, jak głośno! Muszę ściszyć.
Dobra. Ej, bardzo, do, bardzo dobry głos daje ten konwerter. Bardzo. W sensie jest wysoka głośność, przez co możemy sobie bardzo fajnie to dostosować. Ale je, tak jak mówię, lepiej jak jest głośno, niżeli, bo można ściszyć, bo gorzej jakby było cicho. Ściszać zawsze można gdzieś, a zgłaśniać powyżej stu procent bez dodatkowych bajerów ciężko jest czasami zboostować to.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament.
Wiesz co? Yy, i teraz właśnie przyszedłeś na moment, w którym szybko od razu będę podpinał go pod...
Jin Kazama, Heihachi Mishima.
Yy, będę go podpinał pod yy, PlayStation jeden.
Get ready for the next battle.
Ale jest głośno, wow. Dobra.
奴が、ま。
Ale widzę, że jest ostrość.
Round one.
Jest...
Fight.
Dobra, więc tak, e, co widzę? Jest dużo większa ostrość konturów tych postaci niż na tym e, konwerterze ze trzema wejściami tylko. Jednak yy, ja muszę poszperać, bo tutaj ten anti-aliasing dałoby się włączyć na tym konwerterze. Zobaczymy. To przez to są te takie przeploty widoczne, nie? A poczekajcie, a może będziemy troszkę eksperymentować? Może tutaj compatibility przełączę. Coś się wydarzy? Nie, tu się nic nie wydarzyło. Tu coś przełączę? Coś się wydarzyło, czy nie? Nie, nic się nie wydarzyło. To jest do Segi, okej. Sync to green. Włączam. Sync to green.
You lose.
Nie ma nic. Sync to green.
Round two. Fight.
Nie dzieje się nic. R G B sync. R G B sync też nic się nie dzieje, dobra. A one dopiero po resecie działają, tak? Bo zaraz spalę. Dobra.
K O.
Dobra, moi drodzy. Wyłączamy i podpinamy szybciutko playa, żeby zobaczyć, jaki obraz. Dobra, to teraz będzie eksperyment, bo dodamy e, skarta, bo tak mam zakończone właśnie z playka. Zobaczymy, jak sobie będzie radził z tym. Dobra, czyli tutaj można sobie pokręcić teraz. No, to ja sobie tu potencjometrem kręcę kolory. Jak mi pasuje. A, okej. Dobra, to zrobimy tak, odpalimy grę. No i dostosujemy sobie takie kolory, żeby nam się wydawały na git. E, ja odpalę, moi drodzy, Playsta- PlayStation. Ja, to jest na PlayStation jeden teraz. Odpalam sobie um, Tekkena trzy. I zobaczymy, czy go w ogóle będzie... Oj, może być głośno, uważajcie. Może być głośno.
O właśnie, no i kolory musimy dostosować, żeby były git. Zaraz zrobimy kolory. Okej. Mhm. Testujemy. O, dobra. Ale będzie głośno. O Jezu, ale dupło. Dobra, wie, okej. Eee... Dobra, ściszymy tutaj. O połowę. Czekajcie, kolory tylko zmienimy i zobaczymy, jak postacie w grze będą wyglądać. Chwileczkę. Uwaga. Takie...
Round one.
Momencik.
Fight.
Dostosujmy kolory. O. Oj, teraz chyba są dobre, co?
Round two. Fight.
Dajcie głośniej.
You win.
O, idzie fest. No, chodzi to dobrze na tych, tych.
Round one. Fight. Round two. Fight.
Hmm. Dobra, więc tak, e, pierwsze wrażenia, jakie są odczucia. Przede wszystkim mam wrażenie, że ten obraz tutaj jest dużo bardziej... O, jest, to jest dobra nuta. Ta do, to jest dobra nuta. E, że są żywe te kolory. E, w sensie inaczej, że ja mogę po pierwsze sobie dostosować kolory tak, jak mi się to podoba. Zobaczcie. Mogę sobie dostosować tak. Mogę zrobić ciemniejszy obraz. Sam sobie mogę tu dokręcić na tyle, żeby mi pasowało. Jak dla mnie to jest idealny obraz, to taki sobie ustawiam. To po pierwsze. Po drugie, bardzo duży boost jest głośności, przez to, że e, no po prostu to urządzenie jakoś tutaj chyba boostuje to. Nie wiem, czy ja jestem w stanie cokolwiek tutaj zmienić w tym kierunku. Ale mam wrażenie, że jest za głośno. To znaczy ja muszę się wdrapać tam do środka ustawień i obniżyć tą wartość, bo ona jest aż za mocna, nie? Ja muszę tak o połowę ściszyć. Tak, to przez aplikację. Jeśli chodzi o opóźnienie, właśnie mam wrażenie, że opóźnienie względem obraz do dźwięku, który występował na poprzednim konwerterze, na tym, którego go tu teraz trzymam w ręku, na tym występowało dosyć zauważalne. Tutaj tego opóźnienia jeszcze nie zauważam. A dlaczego mówię jeszcze? Dlatego, że to opóźnienie, obraz, dźwięk, występuje przeważnie po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach grania. Ono się wtedy tak jakby gromadzi, buferuje i wtedy ono się...
A M A Z I N G C A R N A G E zero jeden gifted a tier jeden sub to S U P E R Z I O M A L trzydzieści trzy.
Wtedy jest zauważalne. A ja bym musiał dla porównania przepiąć to na inny obraz.
They have given sześć gift subs in the channel.
Czy będzie porównywalny, czy będzie taki sam? E, dziękuję ci bardzo serdecznie. A, że to się w ogóle nie nadaje. Aha. Dobra, to walimy P S dwa teraz. Czekaj, ee, że klatkuje mi na początku walki? Dobra, to odpalamy P S dwa i zobaczymy to. Czekajcie. Dobra, i tutaj mamy już PlayStation dwa. Tylko ściszymy. Nie wiem, czy tutaj są ustawienia, żeby to ściszyć. Eee, game opcje, speaker, bla bla bla. Tutaj nigdy nie było ustawień chyba z dźwiękiem związanych.
Eee, nie, nie, nie. Memory, memory. Dobra, to teraz tak. Mm, aby controller, records, adjust display. Dobra. Mm, odpalmy sobie testowo giereczkę.
Armor King. Forest Law. Eddie Gordo. Paul Phoenix.
Ła! Sprawdźmy.
Tag Battle. Fight.
Obraz ucięty. A poczekajcie chwilkę. Resolution. Ładuje mi Full H D teraz, ciekawe. Ty, poczekajcie chwilę. Ej, kurde, dobry obraz. Czekaj. Nie zaleca? Ale mam wrażenie, jakby jest faktycznie jakiś problem z... Dobra, zrobię mniejszą rozdzielczość. Dobra, załaduję inny. No tak, im większy upscaling, tym większe opóźnienie może być. Dobra, zobaczmy tak. Kurde, mam jakieś dziwne przeczucie, że jest... Coś jest nie tak. Dobra, tam nadal ucięty, ja wiem, to jest tak na odpierdziel na razie włączone. Ale mam wrażenie, że jest coś nie tak z... Z płynnością.
Ty, ale obraz jest dobry, nie? Obraz jest dobry. No. Tu, nie no, muszę powiedzieć, że obraz jest gitara. Dobra, a teraz jeszcze tylko zobaczymy jedną rzecz. Bo on czyta płyty. No na pewno będziemy musieli, ja muszę sobie go poustawiać gdzieś na aplikacji, nie? W sensie ja muszę wejść na... E, komórką muszę poprzestawiać to wszystko, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, ale to tak jak mówię, to nie dzisiaj. To dziś tylko testowo odpaliłem, żeby zobaczyć, czy działa. Więc tak, ogólnie działa. Mogę sobie tu kręcić kolorki, ustawiać, zobaczcie. Coś mi nie pasuje, chcę, żeby było fioletowe, chcę, żeby było czarne, chcę, żeby było takie zajebiste. To jest super, to jest ważna rzecz. Um, tutaj mamy rozdzielczości predefiniowane, natomiast ja muszę wejść w głąb tego, <laughs> muszę wejść w głąb tego urządzenia, że tak powiem, i muszę e, połączyć się telefonem i będę mógł wtedy ukryte opcje w tym oprogramowaniu powłączać bądź powyłączać, czyli będę mógł tam te niektóre bajery sobie. Zresztą tutaj jest dołączone pudełeczko i w tym pudełeczku jest napisane przecież, że w środku mogę zmieniać coś takiego. Anti-aliasing, ilość F P S-ów, e, zmieniam tu e, szczegóły rozdzielczości, e, szczegółowy upscaling, różnica właśnie pomiędzy P A L i N T S C mogę sobie tam zmienić. Więc to wszystko jest, ale zobaczcie, to jest po prostu... Trzeba się komórką przez aplikację połączyć i w środku jest taka apka i normalnie macie taką apkę, zobaczcie, na telefonie i sobie tam odznaczacie, wyłączacie te rzeczy. No, fajne urządzenie, tylko tak jak mówię, muszę, usiądę poza streamem i, i podtestuję to, nie? Żeby tego na live już nie, nie robić. To są takie pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o, o ten konwerter. I nie zamawiajcie go, e, bo jeszcze, tak jak mówię, ja wam go nie mogę polecić, bo jak widzicie, są jakieś takie, są jakieś techniczne takie niedociągnięcia, problemy, niedopowiedzenia. Muszę wyjść na prostą z tym, muszę to przetestować na kilku urządzeniach, konfigurację i wtedy wam powiem, czy warto, nie warto, czy do dupy, czy do śmieci, czy gitara się ma, nie? I będzie git.